Halo, halo panowie, witam serdecznie, bo tu się nie nagrał dźwięk, bo mi się rozłączył mikrofon, ale wygrywa ta osoba. Witam serdecznie, pozdrawiam, zgłasza się na e-mail. czternaście złotych wygrałeś, gościu. Nara. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, skrzynką zakręcę se i wyjebane kurwa mam na te dramy, ja na to sram. No siema widzowie, witam serdecznie, Tony z tej strony, witam was w kolejnym filmie na kanale, oczywiście ofensywno-defensywno-odbytniczym. Pozdro sześćset widzowie i lecimy z temacikiem casehug, tym razem trzydzieści złotych do kosy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, mamy fajnie tutaj wszystko porobione, więc będzie, będzie, myślę, że będziecie porobieni po tym filmie, myślę, że będziecie porobieni po tym filmie. Zaczynamy w takim razie z temacikiem, no i co, lecimy z tematem. Pierw musicie, kurde, moim zdaniem powinniście użyć sobie kodu darmowego xtony. Kod darmowy robi wrażenie, kod xtony jest naprawdę mega, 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 mega fajny. Zobacz, co tutaj się pokazuje. Dwie dyszki sobie wybierasz i masz jedną darmową skrzyneczkę, jednego giveawaya i oczywiście dziesięć procent bonusu do wpłaty. E, leć, leć, leć z takim tematem będzie naprawdę solidnie. Zobacz, stówę wpłacasz, masz sześć darmowych skrzynek. Dwie stówy, masz dwanaście. Ojojojojoj, ale się rzeczy dzieją tutaj pyszne. E, naprawdę. Mamy też taki tutaj rzecz jak na przykład bonus cashback nam się należy. Można jak najbardziej. Mamy te darmowe skrzynki. Zobaczmy, otwórzmy taką darmową skrzynkę. Może nam się przyda w dzisiejszym filmie. Zobacz, za darmożkę skrzyneczka dwadzieścia cztery gieta wjechało na rejon. E, naprawdę jest solidnie. Dobra widzowie. Lecimy w takim razie z temacikiem, robimy pierwszą bitwę, nie ma co przedłużać. Lecimy, biteweczka będzie robiona. trzydzieści złotych, całkiem sporo, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczniemy sobie od najtańszych skrzyneczek i sobie weźmiemy taki chlebusia, chlebusia, bo dzisiaj jest niedziela, dzisiaj niedziela, e, więc zobaczymy, jak chlebek wjedzie na rejon. E, zobaczymy, zobaczymy. Gramy z losowa-, losowymi botami, nie przedłużamy, tutaj lecimy z tematem. Na kurna grubo. Oj, nerdzik tutaj solidnie trafił, dobra bitwa dla nerdzika, ale dla nas słaba. E, więc szkoda trochę, no ale dobra, spo-, spróbujemy sobie jeszcze coś tutaj porobić, nie ma, nie ma co się poddawać byku malinowy, może będziemy podbijać stawkę. Może teraz Candy Drop, gościu, e, taka tutaj bitwa, e, też na cztery osoby, lecimy, dodamy, zobaczymy, jak to będzie szło z tymi botami. I zobaczymy, zobaczymy, co to będzie się tutaj działo w dzisiejszym filmie, byku malinowy. No i nerdzik znowu wygrał. No co ten nerd tak wygrywa, nie? No to jest jakiś kozak malinowy. Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy, widzowie. Niedziela, godzina dwunasta pięćdziesiąt sześć. Witam serdecznie wszystkich widzów. Lecę na nockę dzisiaj, także życzcie mi powodzenia.
Nocka dzisiaj w pracy, więc wiecie jak jest. Dobra, może wujek Isamu ratuje sytuację i tutaj rzuci coś dla Tony'ego, żeby, żeby było fajnie. Sprawdzimy, jak to tak wychodzi, takie granie pojedynczo skrzyneczkami. Zobaczymy, czy coś wleci na rejon. Cały czas mi się pojawiają tutaj jakieś takie dziwne rzeczy. No i znowu wygrał poker. No niestety się nie udało. Przegrywamy cały czas. dwadzieścia osiem złotych. I co my tu zrobimy, widzowie? Co my tu zrobimy? Co my możemy tutaj zrobić? Dodajmy jeszcze jakieś kurde bitwy. E, jakieś skrzynki. Milspec. To jest skrzynka, to jest skrzynka. Myślę, że solidna. Myślę, że solidna. Dodajmy taką skrzynkę, zobaczymy jak to, jak to daje. Co ten Milspec nam tutaj rzuci? Najlepszy skin za sześćset pięćdziesiąt zeta. Kurde, no znowu Isamu wygrał. pięć złotych. Byśmy się odkuli, a tak to przegrywamy, przegrywamy. Dobra, robimy konkret bitwę, bo tu widzę, że mm, chyba, chyba takie bitwy pojedyncze e, tutaj cienko wchodzą, ale może byśmy jeszcze jedną jakąś skrzynkę tutaj zarzucili na, na rejon, może tego ry-, tą, tą rybę. Dobra, ostatnia skrzynka, <clears throat> zobaczymy jak to wyjdzie. Gramy z botami, let's go. Znowu Nerd, Nope, Jorgo, dawać coś mocnego, byki. Dobra, w końcu Tony rozwalił, dziesięć złotych, dziesięć złotych zarobione i wracamy do naszej kwoty. Kwota bazowa, kwota bazowa, wjeżdża na rejon. <clears throat> Kwota bazowa wjeżdża na rejon. Od tego co go do, od tego co go do. Także jest naprawdę git, jest naprawdę git. Dobra, zobaczymy jak to wyjdzie w kolejnych, y, tutaj bitwach. To może zrobimy tak. Damy sobie takie jakieś takie dziwne tutaj skrzynki. Damy sobie Lucky Teddy, damy sobie tą krowę, damy sobie goblina, kurczaka. E, co my tu mamy? No ta ryba dobrze wjechała na rejon. Dobra, zadychy taka bitwa. Teraz zadychy taka bitwa. E, na trzy osoby, na trzy osoby tryb, y, klasyczny. Nie chce mi się na razie grać innych trybów. Zobaczymy, czy ktoś dołączy. Jak nie, no to dodajemy boty i jedziemy z tematem, więc w sumie lecimy. Nie ma co się zastanawiać, albo wygrywamy, albo przegrywamy. Proste, proste rozwiązanie, prosta tutaj odpowiedź. Bot Force całkiem dobre itemy trafia. Lecimy dalej. <clears throat> Z Glovo przyszło coś. Ja bym sobie zamówił jedzenie. Nie muszę, nie muszę, byku. Ja gotuję dobrze. Dobra, trzy dziewięćdziesiąt sześć i glowing. Proszę, tutaj uratuj sytuację. No niestety, bot nerd to zgarnia i szesnaście złotych zgarnął, ale by było pysznie, jakbyśmy to wygrali. Niestety się nie udało. E, więc, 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 co byśmy tu zrobili? Może teraz, kurde, polecimy dalej. Może te milspeki. No nie wiem właśnie, nie wiem właśnie. Może tych milspeków trochę dodamy. Dodajmy sobie na przykład pięć milspeków. I kurde, co, co myślicie? Co myślicie, widzowie? Może Candy Drop, y, a może Lucky Farm, a może kurde coś innego. Tu już są trochę za drogie skrzynki, chciałbym jeszcze coś tutaj spróbować, jakby nie wyszło. To może tego kółka. Dwa razy kółka i będzie siedem skrzyneczek za dziesięć dwadzieścia i cztery osoby. Cztery osoby, let's go. Teraz musi się udać, teraz wjeżdża Tony <clears throat> na milspeku, wygrywamy to. Wygrywamy to na milspeku, wjeżdżamy na rejon. No nie no, Dak już trafił takiego skina jak pięć kurde tych milspeków. Nie no, dobra, jest pięć złotych, jest elegancko. Jest elegancko, Tony jedzie na rejon. sześćdziesiąt cztery centy.
Tony na razie na prowadzeniu, Tony na prowadzeniu. Co to się dzieje, co to się dzieje? Kurde, gonią Tonego, naganiacza pysznego. Oj, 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 oj. Dobra, kuki muszą tutaj oddać, bo blisko są niektó- niektóre ziomy są bardzo blisko. Przebił, nie przebił, jest, mamy to na razie. Będzie dobrze, będzie dobrze. No co za cham! W ostatnim momencie przebił, trzydzieści dwa zeta zgarnął. No jakie chamstwo, gościu. Ten Boxdel, podróba Boxdela. <clears throat> No to dobra, nic tam nie wyszło, nie, nie, no jakby nic nam nie zostało, widzowie. Trzeba pierdzielnąć bitwę za fulla. Zrobimy bitwę za fulla, dodamy jakieś fajne skrzynki i zobaczymy, co tu będzie. Dodajemy jakieś, nie wiem, mega, mega mocne skrzynki Hellfire na maksa. Hellfire na maksa, czternaście zeta, a jedenaście dwadzieścia. czternaście złotych mamy, no to możemy tak dać i będzie czternaście i pięćdziesiąt dwa grosze nam zostaną. Dobra, pięć skrzyneczek, cztery osoby. Wezmę tego underdoga, zobaczymy, może coś tutaj podziała ten underdog. Musi wjechać teraz coś mocnego, no. Musimy wygrać to, żeby, żeby, żeby lecieć dalej, no. Kurde, co ty mi chamie dajesz, no, za siedem złotych skiny mi dajesz. Nie, no jest tragedia, jest tragedia. Diamenty dostaję, ale co z tego, jak oni tutaj takie rzeczy trafiają. Takie rzeczy trafiają. Bot Duck wygrywa tutaj na rejonie. No ostatnia skrzynka, no nie wiem, trafiajcie coś mocnego, byki, bo to jest po prostu tragedia. Nie, no to jest tragedia. To jest jedna wielka tragedia w dzisiejszym filmie. pięćdziesiąt jeden złotych zgarnam, przecież z tego by można było łatwiej, łatwo zrobić koskę. Ale się nie udało tym razem. Nie zawsze się udaje, widzowie, więc trzymajcie się ramy, a ja kończę tego filma. Pozdro się, widzowie, i widzimy się w kolejnych filmach. Bierzcie udział w konkursach. Pamiętajcie.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy